trzydziestego pierwszego stycznia wystartuje siódma edycja Katowickiego Karnawału Komedii. Po raz kolejny mieszkańcy Katowic będą mogli skorzystać z oferty świetnie dobranych spektakli w Teatrze Śląskim oraz Teatrze Korez.
Myślę, że dla każdego będzie coś miłego. Nazwiska, teatry, marki znakomite. Raczej to gwarantuję.
Ten zestaw komedii, które corocznie prezentuje nam pan dyrektor Neinert, jest takim antidotum na wszystko to, co nas otacza i przedłuża nam ten czas poświąteczny, karnawałowy.
Na deskach katowickich teatrów wystąpią między innymi Marian Opania, Edyta Olszówka, Zenon Laskowik, Tomasz Sapryk, Piotr Szwedes, Małgorzata Pieńkowska, Piotr Machalica oraz Cezary Żak. Mimo iż repertuar jest stricte komediowy, to jednak program, jak obiecują organizatorzy, jest różnorodny.
Od takiej komedii czystej, że człowiek y, śmieje się jak szalony, na drugi dzień nie pamięta, z czego się śmiał, po takie, że jeszcze tydzień chodzimy i myślimy o tym, co naprawdę spektakl chciał powiedzieć.
Widzowie mogą przychodzić nie tylko na stricte komediowe przedstawienia, ale również takie, które no, po wyjściu z, z tego, z widowni mogą sobie siąść w dobrej e, knajpie w Katowicach, a ich jest ostatnio bardzo wiele, i przy lampce wina podyskutować o tym, co widzieli na scenie.
O popularności imprezy świadczy fakt, iż bilety na jeden ze spektakli sprzedały się w zaledwie sześć minut.
Ludzie po prostu czekają na tą godzinę, na ten start, że już sprzedajemy. Kolejka stoi, czeka karnie. Internet y, ograniczoną liczbę biletów też połyka natychmiast. No i potem czekamy, znaczy widzowie czekają na to, że ktoś zarezerwował pochopnie więcej miejsc niż potrzebował i będzie je zwalniał.
Może w takim tempie znikną bilety na finał Mistrzostw Świata w siatkówce, ale to jest zupełnie inna grupa odbiorców, ale są chyba równie popularne, ale to dobrze, to dobrze, że są w mieście imprezy, które, na które bilety sprzedaje się licząc czas w minutach.
Impreza nie odbyłaby się bez zaangażowania Urzędu Miasta. Patronem festiwalu został prezydent Katowic Piotr Uszok.
Miasto Katowice od początku mm, finansujące festiwal miało taką ideę i słuszną, żeby dawać publiczności katowickiej, śląskiej spektakle w jakichś normalnych ludzkich cenach, żeby ceny tych biletów były no dobrze, no pięćdziesiąt złotych, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt już maksymalnie, jak jest bardzo drogi spektakl. Ale nie sto pięćdziesiąt, nie dwieście, jak się często odbywa, kiedy przyjeżdżają komercyjnie ściągane teatry.
Data konferencji zbiegła się z urodzinami dyrektora Teatru Śląskiego Roberta Talarczyka oraz Edyty Sytniewskiej, naczelnika Wydziału Kultury Urzędu Miejskiego w Katowicach. Z tej okazji w teatrze odbył się skromny event. Jak się okazało, w Korezie to nie jest nic niezwykłego.
Często nawet jak publiczność przychodzi do nas z prośbą, na przykład, czy mogę się oświadczyć dziewczynie podczas spektaklu? A proszę bardzo, wymyślamy, jak to zrobić, żeby było w trakcie, nie po. I, i, i się udaje. W niektórych spektaklach oczywiście można to zrobić, nie we wszystkich, ale w niektórych można.
I mam nadzieję, że te związki potem są długo szczęśliwe.
Mirek Neinert bardzo, bardzo usilnie mnie nie tyle namawiał, bo nie trzeba było mnie namawiać, tylko trzy razy pytał, czy na pewno będę na konferencji prasowej. Mówię, co mu tak zależy na tej konferencji, skoro on jest szefem. Teraz się okazało, że, że i to jest dla mnie również zaskakujące, że przygotowano tak fajną niespodziankę, czyli tort.
Katowicki karnawał potrwa do ósmego lutego. Szczegółowy program festiwalu można znaleźć na stronie w w w kropka karnawal komedii kropka p l oraz w kasach Teatru Śląskiego i Teatru Korez.
Tu jej chciałam dać foto i tu jej chciałam dać.